Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Japana zjadam. Od razu na wstępie powiem, że jeżeli Wam się podoba makijaż, to jest to makijaż, który zrobiłam dzięki Wam, bo robiłam live'a na Instagramie i prosiłam Was, żebyście mi wybierali cienie i kolor błyszczyka, więc to jest Wasze dzieło, możecie być z siebie dumni i napiszcie w komentarzu pod spodem ci, którzy brali w tym udział, bo to był mega, mega fun. A przechodząc do dzisiejszego zestawu, jest to najnowszy zestaw Kracie z lodami. Już kiedyś robiłam ten zestaw, ale to chyba był piąty albo czwarty odcinek, który w ogóle robiłam w życiu, więc to było tak ze 2 lata temu i chciałam zobaczyć, czy ta nowa wersja różni się czymś innym niż tylko opakowanie, czy tam na przykład jest trochę lepszy smak, może coś jest łatwiej czy lepiej rozwiązane. Więc uwaga, druga edycja mojego zestawu z lodami. A przy okazji bardzo dużo z Was prosi, żebym zrobiła ten zestaw, a ja już go robiłam, <laughs> ale dla Was go zrobię jeszcze raz. Tak wygląda pudełko. Jak widzicie, różni się trochę od tego poprzedniego. Natomiast wydaje mi się, że produkty wychodzą takie same, bo tutaj widać, że jest lód w rożku, jakiś wafelek i taka jakby łódeczka. Oczywiście jak zwykle w zestawach Kracie nie zawierają sztucznych barwników, konserwantów i sztucznych aromatów. I akurat w tym zestawie mamy wapń. Tak wygląda tył opakowania i z tej strony się otwiera, więc bierzmy się do roboty. Uuu, ale ładny! Jejku, nie dość, że piękne pudełko, to jeszcze zobaczcie na to foliowe opakowanie. To chyba jest zupełnie inne niż w tym poprzednim zestawie. Nawet nie wiem, czy tam w ogóle była folia, ale jest piękne. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Wyjmuję z pudełeczka opakowania. I to uważam, że jest nieziemsko urocze.
Ja nawet nie wiem, czy tam w ogóle była folia.
Tutaj widać jakieś instrukcje wyciskania kremu. Po dwóch stronach mamy ikony nożyczek, a więc to oznacza, że po prostu trzeba obciąć te oba końce. Teraz zobaczmy, co jest w środku. Dum, dum, dum. To na razie sobie odkładam na bok, bo teraz się nie przyda. I sprawdźmy zawartość. Różowa saszetka z ptaszkami i z króliczkiem. Torebka z posypką w różnym kształcie. Szpatułka, łyżeczka. Niebieska torebka z ptaszkami i chyba to jest wiewiórka tutaj na dole. I do tego mamy torebkę do wyciskania kremu. I z tego co pamiętam, to w tamtym zestawie było dokładnie tak samo. Były dwie strony. Jedna strona była dla króliczka, druga strona była dla tej jakby wiewiórki. I w środku wafelki. Mamy dwa rożki, jedną łódeczkę i dwa wafelki. I do tego oczywiście jest cała tacka. Pierwsze co musimy zrobić, to podzielić wafelki. Na instrukcji pokazali, żeby to zrobić łyżeczką, ale pamiętam, że 2 lata temu, robiąc to łyżeczką, te wafelki się kruszyły i miały nierówny kształt.
O nie, zepsuło się. To nie tak miało być.
Więc wyjątkowo użyję noża. Trzeba to podzielić na 3 równe kwadraty.
No cóż, widać, że nieważne czy nożem, czy łyżeczką, to i tak ten wafelek się kruszy i nie wygląda ładnie, ale może reszta mi wyjdzie trochę lepiej. Czyli jak widać, nieważne czy robicie łyżeczką, czy nożem, i tak wychodzi tak samo. Wybiorę sobie trzy kwadraciki, które wyszły mi najrówniej, bo potem z tego będę robiła wafelek, znaczy takie piętrowe ciasteczko. I dwa z tych kwadratów muszę podzielić na pół, tak jak tosty. Nawet nie wiem, który lepiej wyszedł. Oh man, strasznie słabo to wygląda. Te zostają na pewno, te będą do lodów. Te są na jedno takie ciasteczko i te trójkąciki też na coś zostają. Teraz muszę odciąć miarkę od tacki. Biorę niebieską saszetkę. Pięknie pachnie wanilią i wsypuję ją do jednej części. Teraz biorę saszetkę z króliczkiem, a ta saszetka pachnie jak szejk truskawkowy. Wsypuję ją do drugiego zagłębienia. Teraz wlewam jedną miarkę wody do waniliowego proszku i mieszam dokładnie. Wlewam jedną miarkę do różowego proszku i czystą łyżeczką mieszam. Ale piękny kolor. I tak wyglądają wymieszane masy. <laughs> Muszę przyznać, że ta różowa jest po prostu przepiękna. Teraz biorę torebkę do wyciskania i wywijam ją na zewnątrz, tak do połowy mniej więcej. Będzie trudny moment, dlatego że do jednej części będę musiała nałożyć jedną masę, a do drugiej drugą. I powinnam to zrobić tak, żeby one się w miarę nie pomieszały. Zacznę w takim razie od różowej, skoro już ją mam na łyżce. Uuu, bardzo zgęstniała ta masa teraz. Wkładam do tej jasnej części. Może sobie zacisnę też tą drugą, żeby właśnie tu mi nic nie wypłynęło. Powiem wam, że to jest ciężkie. Dalej, dalej, ręce gadżeta. Dobra, jakoś to idzie. Jakoś daję radę. Dobra, jestem z siebie dumna, bo udało mi się to zrobić na jednej części, tak ładnie od linii do linii. I teraz to samo muszę zrobić z białą. Ha, to już teraz nie będzie tak łatwo, bo już jest w środku ta różowa. Próbuję ją tak przepchnąć do samego końca, ale słabo mi idzie. Dajemy dalej. O nie, ta biała mi nie dochodzi do końca. Bo jakoś tak brzydziej wygląda. Próbowałam ją przepchnąć, ale nie za bardzo się udaje. Może potem coś się da z tym zrobić. Teraz, kiedy mamy już to tak pi razy drzwi wypełnione, trzeba zacisnąć tą torebeczkę, skręcić ją w tym miejscu, żeby się nam nie wylewała masa nigdzie indziej. Tada! Mamy jedną i drugą stronę. Teraz obcinam końcówkę. Znowu biorę foremkę i wkładam rożki. Może tak sobie włożę. I uwaga, uwaga, zaczynam je wypełniać. Trochę się boję. Już to raz robiłam, ale <laughs> boję się, że zepsuję. Wow, patrzcie, samo się obraca. O, przynajmniej obracało. O nie, teraz to źle, że się samo obraca. Dobra, może jednak wyjmę ten rożek i spróbuję jeszcze raz. Uwaga, przyciskam. Rożek jedzie.
Mam dziwne wrażenie, że to nie jest najpiękniejszy lód, jaki świat widział, <laughs> ale powinnam teraz wziąć jeden z tych naszych małych wafelków i gdzieś go tutaj umiejscowić. O, w ten sposób. Teraz odstawię go na stojak i będę mieć nadzieję, że drugi wyjdzie mi ładniej. <laughs> Dawaj, Aga, potrafisz to. Czy ten wyszedł ładniej? Może. Mam wrażenie, że się za bardzo zapadają w dół, jak gdyby. Dobra, teraz wbiję wafelek. O, i załóżmy, że ten wyszedł lepiej. <laughs> Ale i tak dosyć słabo. Teraz biorę łódeczkę i mam chyba włożyć do niej te trójkąciki, żeby ją trochę wypełnić, żeby nie zużyć za dużo kremu. Przynajmniej z tego, co rozumiem z instrukcji. Niech będzie taka łódeczka. I teraz uwaga, wypełniam ją kremem w ten sposób najpierw. Wow, przekrzywił wafelek. I teraz wzorki mają iść jakoś naokoło. Nie wiem za bardzo jak. No mi wyszło coś w tym stylu. I teraz ostatnia rzecz, czyli mini wafelki. Wow, podobno tu trzeba zrobić takie trzy placki. Teraz tak. I przykrywamy całość. I teraz oczywiście to też trzeba ozdobić na zewnątrz. O, i wafelek gotowy. Został mi jeszcze jeden taki zwykły, więc jego też ozdobię. O, w ten sposób. I mamy takie dziwne różowe ciastko. Wygląda na to, że wszystko jest gotowe, a mi zostało jeszcze sporo tego kremu. Więc wydaje mi się, że mogłam jednak dać o wiele więcej do środka lodów, żeby właśnie one były takie trochę większe. Ale tutaj jeszcze mamy naszą kolorową posypkę. Więc teraz ją otworzę i posypię desery. I teraz lody, żeby były jeszcze słodsze. Jeszcze teraz wytnę podkładki i papierki na lody. Niebieska podkładka jest na tą łódeczkę, potem różowa podkładka na torcik i dwa zawijasy na lody. Zaraz je podkleję taśmą i Wam pokażę całość. I tak wyglądają skończone desery. Mamy lody z wafelkiem w pięknych, ozdobnych papierkach, do tego łódeczkę z kremem i posypką, piękny różowy torcik i jakąś moją dziwną wafelkową kreację. Możecie sobie jeszcze dokładnie zobaczyć, jak wyglądają poszczególne rzeczy. Wygląda to naprawdę smakowicie. Więc kiedy teraz już wszystko jest gotowe, to wiecie, na co nadeszła pora. Dum, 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 czas na próbę testu. Najpierw zjem ten torcik, dlatego że mogę go zjeść naraz i mogę ocenić, jak smakuje całość, że tak powiem, wrażeń.
Wafelek był troszeczkę rozmoczony, ale mam wrażenie, że to może smakować bardzo, bardzo, bardzo podobnie jak ten pierwszy zestaw, w sensie ten sprzed 2 lat. Ale spróbuję jeszcze loda, bo to naprawdę było dobre. Te lodowe wafelki są o wiele lepsze niż ten wafelek z torcika, bo on był taki, wiecie, dmuchany i właśnie już trochę rozmakający, a ten z loda był mocno chrupiący i taki trochę jakby przypiekany. Jeżeli chodzi o smak, to rzeczywiście czuć i wanilię, i truskawkę, ale jest w tym jakiś taki mączysty posmak z tyłu, wiecie, tak jakby to było zrobione z mąką. Ale ogólnie smakuje bardzo dobrze. Czuć chrupiącą posypkę, ale ona chyba nie ma żadnego smaku. Spróbuję jeszcze łódeczkę, bo tutaj jest taki sam wafelek, jak miały lody. Ten wafelek jest naprawdę super, bo on jest taki ciemny, przypieczony, macie po prostu posmak takiego bardziej intensywnego wafelka. Cały czas mam ochotę to jeść, mam ochotę to po prostu pożreć. Przez to, że zostało mi jeszcze trochę tej masy, to spróbuję, jak smakuje sama. Wow, bez dodatków. Ma bardzo dobry jakby smak, ale jest strasznie zaklejająca. To jest jakbyście wzięli klej z mąką. <laughs> Tak zakleja twarz i czuć, że tam jest mączystość, ale za to jest też waniliowo-truskawkowe. I ta truskawka jest naprawdę dobra. Wanilia jest trochę mniej wyczuwalna, ale czuć ją jednak. Ale powiem, że to jest taki zestaw, że mam ochotę go cały czas jeść, na zasadzie cały czas. Zamiast mówić do Was, mam ochotę go jeść. Wydaje mi się, że nie zmienili środka opakowania, tylko samo pudełko zewnętrzne. Bo mam wrażenie, że to jest dokładnie to samo, ale sprzedają to jak gdyby pod, wiecie, nowym szyldem. Więc jeżeli próbowaliście poprzedniego zestawu, to nie opłaca się go kupować. Pamiętajcie, żeby śledzić Instagrama i Facebooka i Snapa, bo na początku marca wyjeżdżam na cały miesiąc do Nowej Zelandii, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co robię, gdzie jestem i tak dalej, to musicie koniecznie śledzić te rzeczy. Ściskam Was serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!